Cześć kochani, witam na moim kanale. Dzisiaj chciałabym Wam zaprezentować mój kolejny sweterek wykonany z bardzo mięciutkiej, bardzo przyjemnej w dotyku włóczki Yarn Arn Pacific. Jest to mieszanka akrylu z wełną. Jak zwykle przepis na ten sweterek zobaczycie w linku pod spodem filmu. Tam również dokładny opis składu włóczki. Link oczywiście jak zawsze u mnie do pobrania absolutnie za darmo. Co tu jest najważniejsze, co tu jest innego niż inne swetry? Przede wszystkim to, że sweterek ma wykonany ściągacz irlandzki, taki troszeczkę inny niż standardowy ściągacz, jak również przy rękawach i dość szeroki ściągacz na dole swetra. Jak wykonuje się ściągacz irlandzki, pokazuję w linkach. Tam są dwa sposoby, dwa różne krótkie, dwa krótkie filmy z dwoma różnymi sposobami. Ściągacz irlandzki wykonany na drutach prostych i jest to forma łatwiejsza oraz ściągacz irlandzki wykonany na drutach z żyłką, czyli po prostu na okrągło. Jest to troszeczkę, troszeczkę sposób trudniejszy. Ja tutaj wykonałam ten ściągacz irlandzki na prosto, to znaczy normalnie robiłam w prawo i w lewo według tego przepisu na ściągacz irlandzki na drutach prostych, a później ten sweterek na wysokości ściągacza zszyłam. Taki szew imitujący troszeczkę kolejne wybrzuszenie ściągacza. Zobaczcie, że na tej stronie od tyłu oczywiście to wykonane, że z tyłu praktycznie jest to rzecz niewidoczna. Co jeszcze nietypowego jest w tym swetrze? Zobaczcie, że rękawy mocno rozszerzają się w dole. To są tak zwane rękawy balonowe. To miał być taki śmieszny sweterek do jeansów, inny niż te zwykłe, tradycyjne. Dlatego właśnie wybrałam taki rodzaj rękawów. One bardzo fajnie się układają, bardzo przyjemnie się go nosi. Sweterek robiony od góry reglanem. Widzicie linię reglanową złożoną z dwóch oczek. Opis dokładny do reglana oczywiście w przepisie. Natomiast ja teraz chciałabym Wam troszeczkę pokazać, jak ja wyliczam reglan na dany swetr.
Ogólna ilość oczek przeznaczona na rozpoczęcie swetra to w tym przypadku dziewięćdziesiąt osiem oczek. Wiem już, że będę robiła linię reglanową składającą się z dwóch oczek, czyli każdy reglan to są dwa oczka. Przeznaczyłam na tył i na przód po trzydzieści oczek. Natomiast na rękawy oczek piętnaście. I wszystko fajnie, na tym moglibyśmy zakończyć nasze wyliczenie. Natomiast jeszcze pamiętajcie, że robimy rzędy skrócone. W tym przypadku jest to osiem rzędów skróconych niemieckich. Ja w moich sweterkach te nawrotki rzędów skróconych robię zawsze gdzieś na wysokości rękawów. Tutaj jest osiem rzędów skróconych, czyli po cztery nawrotki gdzieś tutaj w tych piętnastu oczkach będą zaznaczone. Z reguły są to oczka rozłożone równomiernie, ale czy to jedno oczko w prawo, czy jedno oczko w lewo, nie ma to większego znaczenia. Ważne, żeby cztery takie miejsca zaznaczyć z jednej i z drugiej strony, żebyśmy robili w tych miejscach nawrotki. Ponieważ przejedziemy ten tył osiem razy więcej niż przód i jak widzicie, tu jest początek i będziemy jechać najpierw do tych pierwszych zaznaczonych oczek na rzędy skrócone, potem do tych drugich. W każdym razie przejedziemy ten tył osiem razy. cztery razy na prawej stronie, cztery razy na lewej. Na prawej stronie dodamy cztery razy po dwa oczka. Tak? Bo przejeżdżając tutaj przy tej linii reglanowej, jeśli chodzi o tył, będziemy dodawali za każdym razem, kiedy przejedziemy na prawej stronie, po jednym oczku w jednej linii reglanowej, po drugim oczku w drugiej linii reglanowej. Czyli łącznie osiem oczek będzie z tyłu więcej niż z przodu w momencie, kiedy zaczniemy robić sweterek na okrągło. osiem oczek więcej związanych z dodawaniem tych oczek właśnie przy linii reglanowej podczas tworzenia rzędów skróconych. I teraz, żeby ten tył o te osiem oczek nie był większy od przodu w momencie, kiedy zaczynamy już robić na okrągło, bo on tu przecież dostawał ciągle oczka, dlatego od tyłu musimy odjąć cztery oczka, a do przodu dodać cztery oczka przy tworzeniu podziału. Czyli ten podział tak naprawdę nie będzie piętnaście, trzydzieści, piętnaście, trzydzieści, a będzie wyglądał piętnaście rękaw, dwadzieścia sześć tył, trzydzieści minus cztery, piętnaście drugi rękaw i trzydzieści cztery oczka z przodu. Różnica między tyłem a przodem przy podziale, przy ustalaniu podziału, czyli zaraz w pierwszym rzędzie, musi być taka, ile rzędów skróconych wykonujemy. Wykonujemy osiem rzędów skróconych, to różnica przy pierwszym rzędzie, zaraz przy podziale, między tyłem a przodem musi być również osiem. Kochani, bardzo dziękuję za uwagę. Zachęcam do wykonania tego sweterka. To wbrew pozorom jest rzecz, którą każda osoba, która już kiedyś trzymała druty w rękach, jest w stanie sobie wykonać. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrypcji kanału. Natomiast jeżeli chcielibyście jakoś wesprzeć czy podziękować za moją działalność, za dzielenie się wzorami, to możecie to zrobić poprzez kliknięcie linku do zakupu dla mnie wirtualnej kawy. To taka forma wsparcia dla twórców.